Minęły kolejne 2 tygodnie, a więc czas na garść nowości w ofercie militaria.pl. Na początek nowość od Olighta, oto latarka czołowa H05S. Jest to niewielka, kompaktowa latarka czołowa o mocy aż 200 lumenów. Wyposażona została w diodę LED High Performance Cool White. Latarka oferuje 3 tryby światła białego oraz 2 tryby światła czerwonego. Klasa odporności tej latarki to IPX2. Oczywiście jak to u Olighta, latarka została wyposażona w elektronikę, która po 30 minutach zmniejsza natężenie światła, a więc zabezpiecza przed przegrzaniem, a także całkowitym rozładowaniem się latarki. Latarka zasilana jest bateriami AAA. Oczywiście w komplecie z latarką otrzymujecie elastyczną opaskę umożliwiającą założenie latarki na głowę. Kolejna nowość to gaz policyjny 360 stopni. Pojemnik z tym gazem został wyposażony w dyszę z technologią 360 stopni. Umożliwia to bardzo skuteczne rażenie napastnika. Substancja drażniąca jest rozpylana bez względu na położenie pojemnika. Pojemnik podczas rozpylania może znajdować się w dowolnej pozycji i pod dowolnym kątem. Pojemnik z gazem zawiera 10% środka drażniącego OC. Gaz rozpylany jest przez pojemnik w postaci strumienia, co sprawia, że jest on mało podatny na czynniki atmosferyczne, takie jak wiatr czy deszcz. Pojemnik wyposażony jest w klapkę zabezpieczającą przed przypadkowym rozpyleniem gazu, np. w kieszeni. Kolejna nowość to pistolet wiatrówka Sig Sauer 1911 Emperor Scorpion. Ta wiatrówka to replika, która została wytworzona przez producenta palnego odpowiednika firmę Sig Sauer. Zamek pistoletu został wykonany z metalu, korpus wyprodukowano z tworzywa sztucznego, okładziny chwytu wyprodukowane zostały z laminatu G10. Pistolet zasilany jest 12-gramową kapsułą CO2 i strzela śrutem BB w kalibrze 4,5 mm. Prędkość początkowa wystrzeliwanego śrutu jest na poziomie około 91 metrów na sekundę. Wiatrówka została wyposażona w system blowback. Po wystrzeleniu ostatniej kulki zamek pozostanie więc w tylnym położeniu. Pistolet wyposażony jest w mechaniczne przyrządy celownicze, szczerbinkę, a także muszkę, natomiast pod lufą znajduje się szyna montażowa do zamocowania dodatkowych akcesoriów. Była już nowość od Olighta, ale na tym jeszcze nie koniec, ponieważ mamy dla Was ten oto nóż kieszonkowy Oknife Mini Drever. Jest to niewielki składany nóż EDC, którego ostrze posiada profil Sheepfoot. Ostrze noża zostało wyprowadzono szlifem płaskim Full Flat Grind. Głownię noża wykonano z wysokiej jakości stali nierdzewnej N690, która została wyprodukowana przez austriacką firmę Böhler Edelstahl. Po otworzeniu głownia blokowana jest blokadą typu liner lock.
Okładziny noża wykonano z laminatu szklano-epoksydowego G10. Ten nóż jest bardzo niewielki, naprawdę kompaktowy i możecie go zabrać wszędzie ze sobą, a dzięki klipsowi skutecznie umocujecie go na przykład na krawędzi kieszeni bądź na pasku. Kolejna nowość to hamak z firmy Badger Outdoor, a jest to model Forest. Jest to lekki hamak o wymiarach 300 na 140 cm. Został on wykonany z nylonu 70D, który został wzmocniony włóknami typu ripstop. Hamak wytrzymuje obciążenie do 200 kg. W komplecie z hamakiem znajdują się dwie mocne liny, a także karabinczyki, które umożliwiają w bardzo prosty sposób zawieszenie hamaka. W środkowej części hamaka znajdują się dwie praktyczne kieszenie. Złożony hamak jest naprawdę niewielki, a więc zmieścicie go nawet do małego plecaka. Mamy też nowość od Reeboka, oto buty Nano Tactical. Lekkie buty Nano Tactical przeznaczone są do cross treningu. Sprawdzą się również na przykład podczas marszu lub pieszej wędrówki. Szybkie zakładanie zasznurowanych butów umożliwia boczny zamek błyskawiczny. Cholewka buta została wykonana z odpornej na uszkodzenia i zapewniającej odpowiednią wentylację mikrofibry oraz siatkowego materiału. Wewnątrz buta znajdują się wyjmowane wkładki Memory Tech, które dopasowują się do kształtu stopy użytkownika. Podeszwa butów absorbuje wstrząsy, dodatkowo zmniejszając obciążenie stawów. Te buty są bardzo lekkie i wygodne, sprawdzą się podczas naprawdę bardzo ciężkiego treningu. No i na koniec t-shirt z firmy Voyovnik z wzorem Su-22 Siły Powietrzne Rzeczypospolitej Polskiej. Koszulkę wykonano w 100% z bawełny single jersey, która jest miękka i przyjemna w kontakcie ze skórą. Wzór wykonano sitodrukiem i przedstawia on jednomiejscowe samoloty myśliwskie Su-22 wykorzystywane w Siłach Powietrznych Rzeczpospolitej Polskiej. Dekolt koszulki został wykończony wąską lamówką z rozciągliwej dzianiny. Ta koszulka świetnie sprawdzi się tego lata. To tyle na dziś. Ja oczywiście przypominam Wam, że linki do wszystkich pokazanych produktów znajdziecie w opisie pod tym filmem, a ja na koniec zapraszam Was do odwiedzania naszych mediów społecznościowych. Zaglądajcie na nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter.